Jak to nie jest zrobione? W dzisiejszym odcinku płytki drukowane. Rozwój płytek, jakie znamy dzisiaj, sięga początku dwudziestego wieku. Przed nimi budowanie obwodów elektronicznych było bardzo czasochłonne. Obecnie znajdują się praktycznie w każdym urządzeniu elektronicznym, takim jak telefony komórkowe, telewizory czy komputery. Naprawdę ciężko sobie wyobrazić istnienie współczesnej elektroniki bez drukowanych obwodów, zwanych potocznie P C B. Te miniaturowe dzieła sztuki składają się na warstwy izolatora, na których naniesiono przewodzącą warstwę folii miedzianej. Następnie w procesie chemicznym ukształtowano ścieżki w taki sposób, by łączyły ze sobą odpowiednie miejsca na płytce. Wszystko zaczyna się tutaj. Dział projektantów tworzy dokumentację urządzenia. Składa się na niego między innymi schemat połączeń elektronicznych oraz przestrzenne rozmieszczenie zastosowanych podzespołów. Są one układane ze ściśle określonymi zasadami projektowania, co ostatecznie wpływa na działanie samego urządzenia. Gotowy projekt płytki jest następnie przekazywany do kolejnego działu. Tutaj grupa specjalistów sprawdza go pod kątem zgodności z używaną w firmie technologią. Po uzgodnieniu tego z działem projektowym błędy są korygowane lub projekt zostaje zawrócony do poprawy. Jeśli wszystko się zgadza, dokonuje się panelizacji. Jest to proces powielania projektu w taki sposób, by technologicznie można było wykonać ten sam obwód kilka razy na jednym kawałku materiału. Dzięki temu koszt i czas wykonania spada kilkakrotnie. Dodawane są również marginesy i otwory technologiczne. Surowcem do wykonania obwodu są płyty tak zwanego laminatu. Jest to zazwyczaj żywica epoksydowa zbrojona włóknem szklanym. Projekt uwzględnia dwie warstwy przewodzące, więc zastosowano tutaj laminat obustronnie pokryty miedzią. Na hali produkcyjnej operator C N C dokonuje wiercenia otworów na podstawie otrzymanego projektu. Maszyna z chirurgiczną precyzją rozpoczyna swój balet. Jego efektem będą otwory pod elementy oraz tak zwane przelotki. Niektóre z otworów są tak małe, że ciężko je dostrzec. Specjalnie dla Państwa poprosiliśmy o wywiercenie otworu w ziarenku ryżu.
Ta maleńka dziurka ma średnicę zaledwie jednej dziesiątej milimetra. Na sam koniec wykonywane jest frezowanie. Płytka trafia do maszyny, która usuwa automatycznie ostre krawędzie i wstępnie oczyszcza powierzchnię miedzi. Pracownik dokonuje ręcznej inspekcji płytki celem wyłapania ewentualnych błędów. Tak spreparowany materiał jest umieszczany w szeregu kąpieli czyszczących chemicznie. Zanurza się ją do kuwety z kwasem, który usuwa bardzo cienką warstwę tlenków i odsłania czystą warstwę miedzi. Na koniec płytka jest płukana w wodzie destylowanej. Teraz będą powstawać przelotki. Są to swego rodzaju połączenia pomiędzy górną a dolną warstwą przewodzącą. Czysta płytka jest umieszczana w kąpieli metalizującej. Zawarte w niej rozpuszczalne związki miedzi pod wpływem wysokiej temperatury ulegną rozkładowi, wydzielając czystą, metaliczną miedź. Stanie się ona fundamentem dla grubszej warstwy miedzi w procesie galwanicznym. Po wstępnym odcieknięciu z nadmiaru cieczy płytka jest umieszczana w piecu na okres pół godziny. Na początku trwa jej suszenie, a następnie temperatura jest podnoszona, by doszło do metalizacji. Po tym czasie zostaje odstawiona do ostygnięcia i proces powtarza się kilkukrotnie. Po metalizacji pozostaje mnóstwo zanieczyszczeń, które trzeba usunąć w kąpieli wodnej. Kluczowym podetapem jest galwaniczna metalizacja otworów. Przepływowi prądu elektrycznego przez kąpiel towarzyszy wydzielanie się metalicznej miedzi w miejscach przewodzących prąd. Również nasza nowa powłoka z poprzedniego etapu zostanie nią pokryta. Parametry takie jak wartość prądu przypadająca na decymetr kwadratowy płytki, temperatura roztworu i jego skład stanowią ścisłą tajemnicę firmy. Po galwanizacji płyta odcieka grawitacyjnie i jest najpierw płukana w wodzie, a następnie w kąpieli pasywująco wypłyszczającej. Pozwoli to na zachowanie blasku warstwy miedzi przez dłuższy czas. W dziale Research and Design wykonywane są badania produktów oraz surowców. Są tu też opracowywane nowe technologie. Czujne oko pracownika uzbrojone w mikroskop wyłapuje nawet najmniejsze niedoskonałości. Dopiero na tym etapie można wstępnie oszacować, czy wszystko poszło do tej pory zgodnie z planem. Czasami okazuje się, że przelotki nie są dobrze pokryte warstwą miedzi lub powierzchnia zawiera jakieś skazy. Materiały, które przeszły kontrolę, trafiają do lakierowania emulsją światłoczułą. Druga strona jest zabezpieczona taśmą ochronną, by nie uległa wytrawieniu. Gdy lakier światłoczuły wyschnie, kładzie się na płytkę kliszę zawierającą mozaikę ścieżek z projektu. Pod wpływem światła U V dochodzi do zmiany rozpuszczalności naświetlonych warstw. W przypadku nietypowych zleceń używa się projektora D L P. Kąpiel wywołująca rozpuszcza naświetlone miejsca i ujawnia rysunek.
Dzięki roztworowi trawiącemu odsłonięte miejsca miedzi ulegną roztworzeniu. Etapem kończącym formowanie ścieżek jest dokładne wypłukanie płytki z wszelakiej chemii. Proces powtarza się dla drugiej strony płytki. Tak przygotowany obwód drukowany jest poddawany automatycznym testom z użyciem testerów F C T. W jednej sekundzie deszcz miniaturowych szpilek dotyka powierzchni płytki i sprawdza, czy została poprawnie wykonana. Wszelkie wadliwe egzemplarze zostają odrzucone. Nadszedł czas na pokrycie płytki warstwą soldermaski. Zabezpieczy ona płytkę przed czynnikami atmosferycznymi i ułatwi lutowanie. Na gęstą jak miód pastę nakłada się specjalną folię, a następnie raklą rozprowadza równomiernie po powierzchni. Masa zostaje utwardzona światłem U V. Po krótkiej chwili folia zostaje odklejona, a powierzchnia umyta rozpuszczalnikiem. Taki sposób postępowania pozwala na uzyskanie błyszczącego wykończenia soldermaski. Tu również czynności powtarza się dla drugiej strony. Pobielenie odsłoniętych powierzchni stopem lutowniczym dodatkowo zabezpieczy miedź przed korozją i ułatwi lutowanie. Pozostało już tylko wyfrezować krawędzie celem uwolnienia poszczególnych detali. Teraz już wiecie, jak to nie jest zrobione. Maszyna z chirurgiczną precyzją rozpoczyna swój balet.
Złamał wiertło.